To nasza wspólna decyzja.
Tak było.
Tak było. Alma jest dobrym spotkaniem, dobrym czasem dla małżeństw.
Alma jest formą spotkań yy, małżonków i to jest dobry czas dla każdego małżeństwa. Alma potrafi przewartościować dużo rzeczy, pokazać właściwy kierunek. Dużą wartością jest to, że mamy możliwość spotkać się z innymi małżeństwami, że mamy możliwość po prostu y, pobyć w gronie ludzi, którzy wiedzą, co to małżeństwo i rozumieją jego istotę. Ja doświadczyłam odświeżenia, ustawienia na nowo priorytetów i dla mnie osobiście też to była bardzo duża zachęta do tego, żeby walczyć o bardzo dobre małżeństwo. Nie o zwykłe małżeństwo, byle jakie, tylko żeby małżeństwo miało wartość, żeby było dobre.
Miało jakość.
No ja myślałam, że odpocznę trochę, ale się nie udało.
No ja też myślałem, że odpocznę.
<laughs>
Myślałem, że jedziemy do spa.
Ale to nie jest spa.
Nie jest.
Nie.
W sumie odpoczęliśmy, nikt do nas nie dzwonił przez ten weekend.
O, to prawda.
No to było mega plus Almy. Nikt do nas nie dzwonił.
Alma bardzo kieruje na Boga, że pokazuje też, że człowiek sam w swojej sile niewiele jest w stanie zrobić i że tak naprawdę to właśnie Bóg jest w centrum. I to też bardzo mi się podobało.
No i też cały czas było mówione o tym, jak powinno wyglądać małżeństwo, nie? I że powinniśmy mieć trójkąt z Jezusem, bo wtedy to małżeństwo będzie wartościowe.
Bardzo, bardzo polecam. Niezależnie od tego, w jakim punkcie małżeństwa się jest. To warto.
Czy z dużym stażem, czy z małym stażem, czy z dużymi problemami, czy bez problemów, warto.
Wartościowe spotkanie.
Dla mnie odśnieżenie. Odś... Nie odśnieżenie, tylko odświeżenie. O, to chciałem powiedzieć.